O znaczeniu mediów, czyli czwartej władzy, przekonuje się coraz więcej nastolatków. Dzięki programowi Czwarta Władza z klasą licealiści z gliwickiej siódemki uczą się, jak korzystać z dobrodziejstw mass mediów.
Liceum zostało właściwie wytypowane do tego, że miało możliwość wzięcia udziału w konkursie. To trzeba wyjaśnić, dlatego że w zeszłym roku był to program pilotażowy. W tym roku została taka propozycja wytypowana tylko do tych szkół, w których były wyniki matur najlepsze. Między innymi była to nasza szkoła.
Portal czwartawładza.edu.pl przygotował dla najlepszych konkurs na szkolny koncern medialny.
Daje nam to taką możliwość poznania tego świata, który jest tam gdzieś dorosły, który myśleliśmy, że jeszcze gdzieś tam nas nie dotyczy, chociaż właściwie zbliża się już wielkimi krokami. I daje nam też możliwość wyboru zawodu w przyszłym życiu właśnie, tym dorosłym.
Sześcioosobowy zespół redakcyjny biorący udział w rywalizacji stworzył własny, niepowtarzalny portal informacyjno-rozrywkowy pod nazwą Kufer.
Każdy z nas ma inne pomysły, każdy swoje zdanie na jakiś temat i musimy zrobić z tego jedną spójną, atrakcyjną dla odbiorcy całość, co jest ostatecznie, myślę, że dość trudne, aczkolwiek wykonalne.
Właśnie tę całość będzie oceniało jury, ale uczestnicy wiedzą, że warto się starać, bo wygrana w takim konkursie to nie tylko prestiż dla szkoły.
No, bardzo dużą mobilizacją są nagrody, ponieważ chcemy pojechać do tej Anglii i doskonalić ten język, który później będziemy najprawdopodobniej zdawać na maturze.
Strona internetowa stworzona przez uczniów to efekt długotrwałych przygotowań.
Myślę, że to jest takie zapoznanie się z tym, że może będziemy to w przyszłości robić, może to jest akurat to, co nas pociąga. Jeżeli teraz tak nas to wkręca i powiedzmy taka jest to dla nas zabawa, to może faktycznie to jest to, w co powinniśmy iść. Myślę, że właśnie to jest dla nas korzystne z tego projektu.